Zorganizowane przez Morski Oddział Straży Granicznej szkolenie taktyczno-medyczne w zakresie przeciwdziałania aktom terroru na pokładach promów zakończyło się dwudziestego pierwszego kwietnia w Gdańsku. Trening, w którym uczestniczyli przedstawiciele służb mundurowych oraz medycznych, był kolejnym elementem realizowanego przez funkcjonariuszy Morskiego Oddziału Straży Granicznej planu w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa podczas Euro dwa tysiące dwanaście. Celem pięciodniowego szkolenia było doskonalenie współdziałania pomiędzy służbami mundurowymi i medycznymi w razie zagrożenia terrorystycznego na promie. Scenariusz kończącego trening ćwiczenia zgrywającego przewidywał opanowanie promu przez uzbrojonych przestępców. Zadaniem uczestniczących w działaniach funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji było opanowanie promu, likwidacja zagrożenia oraz ewakuacja rannych z pokładu jednostki. W ten ostatni element zaangażowane zostało pogotowie ratunkowe. Dzięki wspólnym ćwiczeniom wszystkie biorące w nich udział służby mogły w praktyce poznać i wypracować procedury pozwalające na sprawne działanie w sytuacji rzeczywistego zagrożenia. Oprócz funkcjonariuszy Wydziału Zabezpieczenia Działań Morskiego Oddziału Straży Granicznej i siódmego Wydziału Zabezpieczenia Działań Sztabu Komendanta Głównego Straży Granicznej w treningu uczestniczyli policjanci z Gdańska i Warszawy oraz ratownicy medyczni z Gdańska i Pruszcza Gdańskiego. Ćwiczenia tego typu są stałym elementem działań funkcjonariuszy Morskiego Oddziału Straży Granicznej. Jego komendant, kontradmirał Piotr Stocki, już w styczniu ubiegłego roku zatwierdził opracowany przez kierownictwo Wydziału Zabezpieczenia Działań Morskiego Oddziału Straży Granicznej specjalny plan szkoleń w związku z zapewnieniem bezpieczeństwa podczas Mistrzostw Euro dwa tysiące dwanaście. Ich główny nacisk położony jest na sprawną koordynację działań z innymi służbami biorącymi udział w zabezpieczaniu przedsięwzięć związanych z Euro dwa tysiące dwanaście. Dlatego tak ważne jest poznanie i wypracowanie wspólnych procedur wdrażanych podczas sytuacji kryzysowych.